Rozruba!
Walczycie jak baby!
Zobaczmy no, kto się wziął za łby.
Chcę zobaczyć krew!
Czas rozpocząć zmagania w grupie czwartej, złożonej z kilku naprawdę groźnych ludzi. W dzisiejszym pojedynku wystąpią jeden ze zwycięzców fazy eliminacyjnej, postrach każdego mięczaka, Bloodwyn. Zaś po drugiej stronie areny stoi żywa legenda górniczej doliny, cień, złodziej, łucznik i zręczny wojownik, Diego.
Walka.
Zaraz. Ty jesteś... To ty?
Hej, myślałem, że nie żyjesz. A wreszcie... Tak to się powinno robić.
Wal z całej siły!
Pokaż mu! Wykończ go!
Dobrze, tak trzymaj.
Wykończ go!
Tak trzymaj.
Wykończ go!
Wal z całej siły!
Pokaż mu!
Tak, dobrze, tak!
Pokaż mu! Na co czekasz? Tak, trzymaj! Tak, trzymaj! Tak, trzymaj! Nie masz złota? Wezmę twoją broń na przechowanie.
O rany, moja głowa.
Głupi dureń. Bloodwyn potrafi znęcać się nad słabszymi, ale wygląda jak prawdziwa oferma w starciu z wojownikiem z prawdziwego zdarzenia. Diego pokazał mu, gdzie raki zimują i zdobył swój pierwszy punkt w zawodach. Tymczasem jutro zobaczymy drugi pojedynek grupy czwartej. Legendarny pirat z Jarkendaru, Jack Alligator, stanie do walki z pobożnym służbistą z zakonu paladynów, Lotarem. Kto wygra to niezwykłe starcie? Walka Jack Alligator kontra Lotar już jutro na Gothic Wars.